Wyjeżdżamy z naszego kolejnego miejsca. To już był trzeci nocleg. I zamówiliśmy sobie tuk-tuka z aplikacji PickMe. Już może nas czeka nawet. No i jedziemy, słuchajcie, na następną miejscówkę, jakieś 40 km na południe. No chyba już czeka. 40 km na południe, także niedaleko. O, proszę bardzo, już tam czeka. No i już w tuk-tuku i jedziemy. Także widzimy się z następnej miejscówki. Pozdrawiam. O, proszę. Lokalne wędkowanie na Sri Lance. Słuchajcie, siedzą właśnie na takich palikach powbijanych. Mają tam siedziska porobione. Bardzo dużo jest tutaj takich stanowisk właśnie. Okej. Jedziemy dalej. Zatrzymaliśmy się specjalnie, żeby tylko zrobić wideo. Okej. I jedziemy dalej. Okej.
I dojechaliśmy na następną miejscówkę. One moment. Połóż na razie sobie tu i pan powiedział, że 4 minutki. I tam jest domek. Ok, idziemy zapłacić i... Ok. Ok. Pieniążki zapłacone. Very good, very good.
Yeah, bye.
Bye. No i tutaj tak wygląda nasza czwarta lokalizacja. Tu mamy drogę do miasteczka i nad ocean. Także idziemy zobaczyć domek. Ok. Bye bye.
Bye bye, see you.
See you. Ok. Czwarta lokalizacja. Ok, idziemy już do domku. Zobaczyć, jak wygląda. Tak. Wszystko jest. Znaczy powinno być. Tu jest wejście.
Yes, sir, yeah. You can keep the luggage. Yes.
Ok.
Yeah.
Tu jest wejście, tu jest taki taras. O. Coś takiego. Można tędy, misiu, chodź. Tu są schody. No, taki fajny domek. To zostawimy sobie tu na razie.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Za normalny obiad musimy zapłacić z karty. Musimy zapłacić około 2, 3, 4 tysięcy rupii. No to jest 20, 30, 40 zł.
අපි ශ්‍රී ලංකාවට ආවට කලින් චීනයේ අවුරුදු
Jak będziecie na Sri Lance, szukajcie takiej knajpy, gdzie jest tak zwany szwedzki stół. Zobaczcie, ile jest potraw. I nakłada się kurczak, ryba. To po prostu jest wszystko. Tu są takie ziemniaki. Takie jedzenie samemu się nakłada, szwedzki stół, bez ograniczeń, 1500 rupii. To jest 15 zł od osoby. I to jest chyba najlepsze rozwiązanie po prostu. Ile sobie nałożysz, tyle, ile zjesz i tyle zapłacisz. Very good. Bye. See you. Także polecam to. Jak widzicie takie właśnie naczynia, to znaczy, że to jest szwedzki stół.
No i właśnie wyjechaliśmy do piątej naszej lokalizacji. Miasto nazywa się Tangala. Chciałem wam pokazać wejście na nasze podwórko. Zobaczcie, o, tak się prezentuje. I oczywiście powitanie kokosem. Zobaczcie, sypialnia. Sypialnia. To tutaj pan właśnie daje na wagę z worka. Samych takich hotelików, pensjonatów. Wszędzie można znaleźć takie lokalne knajpki.